Mamy tutaj dziewięciu pracowników, w związku z czym mamy odpowiednią ekipę. Laboratorium będzie mogło pracować na dwie zmiany. Jest to laboratorium najwyższej klasy bezpieczeństwa, tak zwanej klasy trzeciej. I tylko w województwie gdańskim znajduje się takie laboratorium, żadne inne województwo takiego laboratorium o tej klasie nie posiada. Jeżeli nie mamy swojego laboratorium, tylko musimy wozić do Gdańska, do Puław, gdzie jest duże obciążenie już badaniem, to czekamy na wynik czasami siedem osiem dni. Proszę Państwa, jeżeli postawią, powstaną strefy i na przykład powstanie strefa czerwona czy strefa niebieska, bo mamy ognisko, to będziemy musieli badać w tych strefach wszystkie świnie przemieszczane z gospodarstwa i one będą badane w kierunku A S F-u. Teraz jeżeli wieziemy do Pu-, do Puław czy wieziemy do Gdańska, no oni tam mają próbki z warmińsko-mazurskiego, są zawaleni i czekamy na przemieszczenie, na wynik tego świadectwa czasami cztery pięć dni. W poniedziałek pobraliśmy próbki, we wtorek zawieźliśmy do zakładu do badania, a w piątek otrzymaliśmy wynik. Świadectwo i wynik jest ważny tylko siedem dni. W związku z czym w poniedziałek już od nowa musimy pobrać próbki.